Oświadczenie grupy 10 radnych opozycyjnych. Obrady 21. sesji Rady Gminy Lipnica Murowana rozpoczęły się w dniu 25 września 2008 roku. Po złożeniu wniosku o odwołanie przewodniczącego Jarosława Marca sesja została przerwana i jej kontynuacja nastąpiła w dniu 29 września. Po wprowadzeniu wniosku o odwołanie przewodniczącego i poddaniu go pod głosowanie, większością głosów pan Jarosław Marzec został odwołany z funkcji przewodniczącego Rady Gminy Lipnica Murowana. Niezwłocznie po odczytaniu wyników wiceprzewodnicząca pani Maria Pałka złożyła rezygnację z pełnionej funkcji. Po odczytaniu swojej dymisji wraz z odwołanym przewodniczącym opuściła salę obrad i tym spowodowała zerwanie 21. sesji Rady Gminy Lipnica Murowana, nie pojawiając się tego dnia na sali obrad, mimo iż jej rezygnacja podlegała przyjęciu przez Radę. Wobec takiego stanu rzeczy wójt gminy Lipnica Murowana Tadeusz Klimek ogłosił pozostałym radnym, iż po konsultacji z radcą prawnym uznaje dalsze prowadzenie sesji za nielegalne, a podejmowane uchwały za nieważne. Intencji. Chcielibyśmy mieć uzasadnione przekonanie, jeżeli nie pewność, że nasza zgoda na kontynuowanie sesji i udział w niej nie będzie pretekstem do postawienia nas poza prawem i zagrożenia sankcjami prokuratorskimi. Zwłaszcza w obliczu kolejnego pozwu skierowanego przez wójta przeciwko przewodniczącemu Komisji Rewizyjnej w dniu 17 kwietnia 2009 roku oraz pisemnej opinii radcy prawnego gminy przestrzegającej nas przed jakimkolwiek próbami zwoływania sesji. Wojewoda Małopolski, działając z upoważnienia prezesa Rady Ministrów, przedstawia zarzuty obydwu organom gminy, jednoznacznie uznając, że konflikt występuje pomiędzy organem stanowiącym Radą Gminy, a organem wykonawczym wójtem gminy i wzywa obydwa organy do przedłożenia programu poprawy sytuacji gminy, o czym mogliśmy się nie dowiedzieć przed zwołaną sesją, gdyby nie nasza interwencja. Te metody działania zaowocowały zerwanymi przyjaźniami, sympatiami i wzajemnym szacunkiem niezbędnym do wykonywania obowiązków wobec społeczeństwa. Wójta miał ukazać jako tego, który stojąc neutralnie konflikt załagodzi. W naszej opinii dyskusji nie podlega uznanie wójta zgodnie z wymienioną zasadą jako głównego motoru napędowego zaistniałego konfliktu. W tej sytuacji obawiamy się, że dalsza współpraca z panem wójtem będzie bardzo trudna, a wręcz niemożliwa. Jednak kierując się dobrem gminy deklarujemy chęć współpracy, lecz pod pewnymi warunkami. Pierwsze. Wycofanie pozwów, jakie zostały złożone przeciwko radnym oraz zaniechanie stosowania podobnych metod, abyśmy nie czuli się zastraszani, mogli swobodnie wypowiadać na temat sytuacji w gminie. 2.
Dalsza współpraca w atmosferze wzajemnego poszanowania. Odwołanie sformułowań m.in. zdrajcy, kłamcy, jakie padały pod naszym adresem celem przywrócenia właściwego prestiżu organu stanowiącego Rady Gminy oraz nadszarpniętego autorytetu radnych opozycyjnych. 3. Redagowanie biuletynu samorządowego wspólnie z Radą Gminy, np. na wspólnych komisjach ze szczególnym uwzględnieniem wychodzących z Urzędu Gminy informacji na temat pracy Rady Gminy. 4. Nieingerowanie w pracę zawodową radnych. 5. Nieingerowanie w kompetencje organu stanowiącego. 6. Zgodnie z wezwaniem wojewody małopolskiego wspólnie opracujemy program poprawy sytuacji gminy, czego zwieńczeniem będzie kontynuacja sesji.
Myśmy zrezygnowali ze swoich warunków, a wy jednak nie rezygnujecie, tylko ciągle podtrzymujecie, stawiacie nowe, wymyślacie coraz to nowsze warunki.
Myślę, że najpierw powinniśmy przepracować ten okres przynajmniej 10 dni, przygotować się do tej sesji i zaprezentować tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, bo to nie będzie kwestia tylko jednego dnia i 2 godzin spędzonych na sali obrad, tylko kwestia półtora roku. Skoro jesteśmy proszeni przez samego premiera o przedstawienie programu poprawy sytuacji gminy, nie możemy tego zbagatelizować.
Po wysłuchaniu tego oświadczenia właściwie to można powiedzieć tak. Sąd nad wójtem. Że jestem zaskoczony. Ja nie wróciłem do miejscowości, w której się urodziłem, wychowałem po to, aby być kością niezgody. Chciałbym, żeby każdy z Państwa, kto tu siedzi, tyle groszówek miał w kieszeni, czy w worku może nawet, bo w kieszeniach to by się nie zmieściło. Ile razy ja zostałem opluty, oblewany od pierwszego dnia pomyjany. Dzisiaj nic nie stoi na przeszkodzie, aby sesja była kontynuowana. Natomiast, proszę Państwa, jeszcze wczoraj, dzisiaj rozmawiałem i uważam, że program poprawy czy naprawy sytuacji to można i trzeba panu wojewodzie dostarczyć w tym terminie, w jakim sobie życzy, ale to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dzisiejsza sesja się odbyła. Dla dobra gminy każda sekunda teraz, każda minuta jest stracona.
Ja odczytam listę radnych, którzy przybyli na dzisiejszą nadzwyczajną sesję. Marzec Jarosław podpisał. Pałka Maria podpisała. Herod Adam nie. Włodarczyk Jan nie. Pasuga Leszek podpisał. Kaczmarczyk Mieczysław podpisał. Wieciech Robert podpisał, to znaczy, że ta piątka. Gromala Tomasz nie. Kolinierski Andrzej nie. Konieczny Antoni nie. Kuźma Andrzej nie. Radzięta Józef nie. Szatan Piotr nie. Zelek Jan nie. I Trojan Mieczysław nie.
Na pewno głównym elementem programu naprawy jest sesja. Ale co możemy oczekiwać od pana wójta?
Tak, ale panie radny, my dzisiaj tylko się ograniczymy do wyboru przewodniczącego i tą sprawą zajmie się przewodniczący. Ja tylko chcę doprowadzić sesję do kwestii wyboru przewodniczącego. Na tym kończę. Moja działalność się kończy i przewodniczący się tym zajmuje. I ja uważam, że powinien się tym zajmować osoba kompetentna, a nie ja. Ja tylko mógł uruchomić.
Uważam, że troszeczkę infantylne podejście, bo jeśli my dostaliśmy program, gdzie są jeszcze dwa projekty uchwał dotyczące zaciągnięcia kredytu, a było założenie w Urzędzie Wojewódzkim, pan dyrektor Habusa prosił, dwa punkty, wybór przewodniczącego, zastępcy.
Tylko to nie musimy wszystko.
Proste pytanie. Tak ważna sesja, dlaczego nie ma radcy prawnego gminy?
Tutaj senior powiedział, on ma poprowadzić sesję do wyboru przewodniczącego. Z matematyki wynika, że będzie to przewodniczący od was. W każdej chwili będzie mógł zrobić przerwę w obradach i ewentualnie wyjaśnić poszczególne sprawy.
Chcielibyśmy zapewnienia od pani radcy prawnej, że nie będziemy ciągali po sądach. Prawny bierze pieniądze z gminy, od wszystkich podatników tutaj lipnickich, więc powinien być na każdej jednej sesji, a tak ważna sesja.
Nie kwestionuję, że nie bierze, tak.
Uważam, że tutaj powinna być dzisiaj.
I mamy wytłuszczoną czcionką dyspozycji. Wskazując na powyższe zarzuty, wzywam organy gminy Lipnica Murowana do niezwłocznego, nie później jednak niż w terminie 14 dni od dnia doręczenia, czyli wczoraj w naszym przypadku, niniejszego pisma, przedłożenia za moim pośrednictwem prezesowi Rady Ministrów programu poprawy sytuacji gminy.
Tak.
Dlatego, panie wójcie, niech pan nie mówi, że tylko tu Rada Gminy ma się wyrabiać.
Nie.
Nie tylko. Proszę nas uważnie słuchać, to co mówimy do pana.
Jeżeli w każdej sekundzie, minucie, dniu będzie ta dobra wola, to jest kontynuacja, a natomiast tak jak już dwukrotnie mówiłem, ten program naprawy nic nie stoi, żeby go opracować po wybraniu przewodniczącego i wiceprzewodniczącego.
Dlaczego pan nie chce wziąć z nami udziału w tych pracach przed?
Ja chcę. No to jeżeli jest wola Rady taka, że dzisiaj nie jest to możliwe, no to Rada przecież decyduje.
Przepraszam, panie wójcie, proszę zaproponować jakiś termin w przyszłym tygodniu. Chcemy, aby na takim spotkaniu nieoficjalnym czy oficjalnym była pani przede wszystkim nasz prawnik, był również przedstawiciel wojewody, jeżeli oczywiście jest to możliwe. Spotykamy się na takiej komisji roboczej. Wtedy nic nie będzie stało na przeszkodzie, żeby tą komisję od razu zmienić w sesję.
Kolejny raz prywatne sprawy pana Radzięty po prostu tutaj blokują możliwość kontynuowania.
Nikt nie chce nas zrozumieć, to ja jeszcze zacytuję fragment tekstu. Z analizy stanu faktycznego przedmiotowej sprawy, w tym m.in. zgromadzonych w sprawie dokumentów wynika, iż przyczynkiem do sytuacji, jaka miała miejsce w gminie Lipnica Murowana, był m.in. konflikt pomiędzy obydwoma organami gminy. Wskazana okoliczność stanowi dodatkową przesłankę przemawiającą za zasadnością podjętych kroków celem zawieszenia obydwu organów gminy i wyznaczenia przez prezesa Rady Ministrów komisarza rządowego. I tu nie są niczyje prywatne sprawy, tylko to są dwie sprawy. Organu stanowiącego i organu wykonawczego. Rady Gminy i wójta. Nie personalnie pana Radzięty, czy pana Włodarczyka, czy pana Pasugi, tylko Rady Gminy i pana wójta. I myślę, że Rada Gminy powinna się spotkać z panem wójtem, Rada Gminy powinna wypracować stanowisko i ostatecznie powinniśmy się tu spotkać i doprowadzić do tego, żeby było jak najlepiej, a przede wszystkim normalnie w gminie.
Jesteśmy prawnikami, więc na pewno kilka razy będziemy musieli zasięgnąć opinii prawnika.
Aha, no to dobrze. No to jest zrozumiałe. 17 środa.
Tym bardziej, że my też nawet nie...